Jak gdyby atutem szantażu służb przeciwko niemu.
Ciekawość kobieca.
Czy tu się obala całkowicie mit dobrego ojca i męża, tak przez lata budowany? Tyle, dziękuję bardzo.
Pytanie pierwsze dotyczyło tego, czemu służy wysyłanie dzieci na film o Lechu Wałęsie. No, ma podwójne znaczenie oczywiście. Ja pisałem nawet artykuł o tym, jak Ministerstwo Edukacji było przygotowane razem z Narodowym Centrum Kultury właśnie do wspierania tego filmu. I powstały nawet gotowe scenariusze lekcji, 8 lekcji na temat Lecha Wałęsy. To są rzeczy po prostu zupełnie nieprawdopodobne, przypominające najgorsze czasy komunizmu. To jest kult jednostki, prawda? A jeszcze na końcu w 8. scenariuszu lekcji jest mowa o tym, zapytaj rodziców, jaki ma stosunek do transformacji ustrojowej trzeciej RP. I te dzieci, jak rozumiem, miały wrócić z tą odpowiedzią i donieść po prostu nauczycielom, jaki tatuś i mamusia ma tu stosunek do fantastycznej naszej trzeciej Rzeczpospolitej.
Łapka.
Natomiast no, te lekcje po prostu były dalej idącym fałszerstwem niż film Wajdy, ale to jest charakterystyczne, jak przeprowadzić lekcję historyczną czy na wychowaniu obywatelskim o Lechu Wałęsie, to wiecie Państwo, punktem odniesienia do tych 8 lekcji o Wałęsie nie miała być jakaś taka czy inna książka, czy artykuł, czy nawet pamiętniki Lecha Wałęsy jakieś, powiedzmy któreś z tych opublikowanych, tylko film Wajdy jako źródło, jako krynica po prostu wiedzy i na podstawie tego dyskusja o tym, kim Wałęsa dla ciebie osobiście i dla ciebie jako Polaka i dla nas wszystkich po prostu jest. Więc to jest jeden wymiar, to jest ten wymiar fałszowania historii, tak? Jakby przyklepania tego po prostu, oto jest żywy, złoty cielec i macie po prostu go kochać i koniec. I tak ma być, tak? To jest jeden element, ale drugi, no też taki bardziej prozaiczny, no trzeba po prostu zarobić na tym filmie. Film musi na siebie zarobić. Zwłaszcza w sytuacji, w której państwo polskie w zasadzie ten film wyprodukowało. Jak byliście państwo na tym filmie, no to film zaczyna się i kończy tak zwaną listą płac. Tam najpierw się wyświetla nasz fantastyczny minister Zdrojewski, minister kultury i dziedzictwa narodowego jako główny sponsor, a potem lecą różne spółki Skarbu Państwa, które musiały na ten film forsę dać i kończy się, można powiedzieć, tym samym. Nie, Amber Gold już nie ma, ale dał oczywiście i gdzieś wyczytałem później, że pieniądze nie zostały zwrócone. No ale może nie ma komu, jak jest w więzieniu, to już nie trzeba przecież oddawać. Nie? A pisać też już nie trzeba, bo on się nie upomni, bo pewnie nie widział filmu, no nikt mu projekcji nie zrobił w Piotrkowie Trybunalskim. No w każdym razie To są jakieś, myślę, że to są te dwie funkcje. Oczywiście ta pierwsza jest o wiele bardziej groźna. Znam ten przypadek, po prostu mam tutaj chrześnicę w szkole, w gimnazjum, po prostu to był mus, dzień wolny w szkole i wszyscy idą po prostu na ten film, cała sala pełna dzieci i muszą oglądać po prostu film. Moim zdaniem w ogóle dzieci nie powinny tego filmu oglądać, bo tam są takie no nie erotyzmy, tylko jakieś takie no, wulgarny język po prostu, którego bym nie pokazywał dzieciom, no ale to już nie ma oczywiście większego znaczenia.
W kongresie.
To jest jakiś rodzaj tresury oczywiście, no to tak zawsze jest, było, będzie pewnie w polityce, jak politycy wykorzystują jakąś wiedzę historyczną do tego, żeby manipulować społeczeństwem. I tak jest w tym przypadku po prostu. Natomiast drugie pytanie, no nie mnie oceniać, no jest faktem po prostu, może inaczej. To, co ja opisuję, a co nawet szerzej opisuje Piotr Semka w swojej książce o Wałęsie, jest ważne z jednego punktu widzenia, żebyście Państwo to dobrze zrozumieli. W polityce, czy w historiografii takiej, powiedzmy, w historii politycznej, to jest ważna rzecz, to znaczy śledzenie postępowania danych polityków, ale nie dlatego, że po prostu śledzi się, bo się ktoś fascynuje po prostu kogoś grzechami. Tak? To nie jest w ogóle ten problem. Gdybym chciał śledzić grzechy Wałęsy, gdybym był tak złym człowiekiem, żebym się tylko po prostu zajmował grzechami kogoś, to bym po prostu całą taką skandaliczną książkę napisał. Zapewniam Państwa, że go po prostu znacznie tu pooszczędzałem. Ale mi chodzi o to, nawet nie mi, po prostu tak to już jest w polityce, że w sytuacji, w której ktoś jest przywódcą, działa w jakimś sensie w opresyjnym otoczeniu, tak jak Wałęsa, tak? Przywódca Solidarności. No to w sytuacji, w której on urządza ze swoim Mieczysławem Wachowskim regularne schadzki z kobietami lekkich obyczajów, w okablowanych hotelach, Forum, Victoria, Solec, gdzie SB po prostu jest na zewnątrz hotelu, w środku hotelu i kabluje pomieszczenia, w których pan Lech, harując ciężko dla Polski, jak pisze Danuta Wałęsowa, która jest samotna w domu, męczy się z tymi dziećmi, po prostu spotyka się z kobietami lekkich obyczajów. Tak? I ja znalazłem, poza tym, co jest znane, no są dwie fantastyczne książki o Mieczysławie Wachowskim z 90. lat, gdzie są po prostu w szczegółach opisane te historie zupełnie no, niesamowite. To ja znalazłem Ja znalazłem bardzo interesujący materiał w Instytucie Pamięci Narodowej, oczywiście przejrzany przejrzany przez funkcjonariuszy SB i usunięto z tego materiału około 40 stron materiału, plus oczywiście zdjęcia. To są materiały dotyczące jednej z tłumaczek Lecha Wałęsy, no, z którą po prostu Mieczysław Wachowski organizuje właśnie spotkania nocne. Ona przyjeżdżała o 23, wyjeżdżała o 2 czy 3 w nocy z hotelu. Ale to jest jeszcze, wiecie Państwo, nic. Znaczy, spotykanie się Wałęsy z prostytutkami w hotelu Solec, no to to jest rzecz no, nieprawdopodobna. To Gwiazda Andrzej na przykład mówił, że oni nie chcieli nigdy w tym hotelu nocować. On był wyznaczony przez Urząd Rady Ministrów jako miejsce noclegowe dla przedstawicieli Solidarności, jak przyjeżdżali oni na spotkania, na negocjacje do Warszawy z rządem PRL. Właśnie ze względu na to, że wszyscy wiedzieli, że to jest hotel całkowicie okablowany, wyznaczony właśnie dlatego, że technika operacyjna SB go wyposażyła w odpowiedni sprzęt rejestrujący to, co się w nim dzieje, a Wałęsa jak gdyby nigdy nic po prostu nie zwracał na te wszystkie rzeczy uwagi i organizował z Mieczysławem Wachowskim tam no, bardzo, bardzo odważne, że tak powiem, imprezy. I teraz dla historyka dziejów politycznych to jest ważne właśnie z tej perspektywy, znaczy zwłaszcza jak pisze się książkę o Wałęsie. Jak ja piszę o tym zdradzonym przywództwie, o tym, ile ten człowiek ma za uszami, ile strasznych rzeczy ciągnął po prostu za sobą, co powodowało, i to jest istota tej opowieści, co powodowało, że on był politykiem niesuwerennym, całkowicie niesuwerennym. I teraz pojawia się to pytanie fundamentalne, czy on był tylko głupi, czy to jego zachowanie, nawet w tym aspekcie obyczajowym, niemalże publiczne. To jest, byłem na spotkaniu na południu Polski, gdzie mi w Częstochowie po prostu działacze Solidarności opowiadali, jak Stanisław Wądołowski zastał Lecha Wałęsę chyba w Katowicach, czy gdzieś właśnie w hotelu też z jakimiś prostytutkami i po prostu był wielki skandal, bo Wałęsa miał iść tam na jakieś rozmowy, czy na jakieś spotkania, to się stawało po prostu niemalże publiczne. No w Gdańsku jakby on został zdekonspirowany głównie przez Annę Walentynowicz, która go po prostu nakryła na jakiejś takiej historii. Ale teraz, wiecie Państwo, najważniejsze jest to, czy on był tylko głupi, czy czuł się tak bezkarny, że robił takie rzeczy, tak? I mi się wydaje, że po prostu jakby jedno i drugie może nie jest sprzeczne, ale najważniejszy element to jest to poczucie po prostu bezkarności. To znaczy ja jestem tak dogadany z nimi, że ja mogę tak naprawdę robić wszystko, bo oni i tak przeciwko temu, oni i tak przeciwko mnie tego nie użyją. Ale kiedy pojawiło się to zagrożenie, to on się realnie, ale to już w stanie wojennym po prostu tego Tego wystraszył. Myślę, że on się tego w jakimś sensie boi do dzisiaj. Opisuje tę historię, no jak macie Państwo archiwum Mitrochina, to tam jest taki fragment właśnie o tych historiach. Nie chodzi o to, żeby po prostu tym Państwa epatować. Widziałem się z pewnym pułkownikiem Departamentu Pierwszego MSW, który mi szczegóły przekazania odpowiednich kaset późniejszemu arcybiskupowi kardynałowi Luigi Poggi opisywał, jak szef, kierownik Urzędu do Spraw Wyznań z funkcjonariuszami bezpieki pojechał do Rzymu w październiku 1981 roku i przekazali te taśmy. Potem następnego dnia się spotkali, no jakie są nastroje po obejrzeniu tych filmów i arcybiskup Poggi powiedział, no zdecydowałem, wiecie panowie, że ja tego Ojcu Świętemu nie pokażę, ale opowiem mu po prostu, co na tych taśmach jest. No więc oczywiście te wszystkie rzeczy były wykorzystywane jako forma nacisku po prostu na Wałęsę po to, żeby on zatracił jakby całkowicie tą swoją suwerenność. Wiecie Państwo, bo musicie Państwo sobie po prostu zdać sprawę z tego, że jak ktoś ma tyle za uszami, ale przede wszystkim kryje to, to w sytuacji, kiedy ma cokolwiek wynegocjować, jest po prostu nikim. Znaczy, bo ktoś lekko tylko naciśnie na pedał, na odcisk, zasugeruje mu coś i on się automatycznie wycofa. Zresztą świetnie Jaruzelski to rozegrał pierwszą taką rozmowę z Wałęsą z, jeśli się nie mylę, teraz 10 marca 1981 roku, kiedy Wałęsę, zanim z nim się spotkał po raz pierwszy jako premier PRL i odbył z nim rozmowę, to go rzekomo przypadkowo skonfrontował na korytarzu z pułkownikiem Władysławem Iwańcem, który po prostu tak przypadkiem przechodził i po prostu Wałęsa automatycznie jakby ustawił przed tą rozmową. A potem Jaruzelski to jeszcze kontynuował, bo są elementy psychologii, nacisku po prostu na człowieka, który być może przyjedzie i się będzie chciał stawiać, tak? No to żeby go spacyfikować, to się takie rzeczy po prostu robi. I później, jak już odprawił Jaruzelski tego Iwańca i wszedł do gabinetu, jest w książce takie zdjęcie właśnie, jest już w gabinecie Jaruzelski z taki rozkraczony Jaruzelski w mundurze, w ciemnych okularach, specjalnie ten mundur jeszcze ubrał, żeby wystraszyć Wałęsę, i ten Wałęsa taki zgarbiony, trzymający fajkę, i to wyglądało w taki sposób, świetnie Jaruzelski opisuje, że Jaruzelski zaczął w szczegółach opowiadać o służbie wojskowej Wałęsy. I Wałęsa był po prostu zszokowany, że on wszystko o nim wie. I jeszcze zagrał Jaruzelski w taki sposób, że zdjął swoje ciemne okulary i otarł łzę. No i Wałęsa myślał, że on się wzruszył, opowiadając, jakim fantastycznym był żołnierzem zasadniczej służby wojskowej. Pojechał do Kuronia Po tym spotkaniu Kuroń to opisuje w pamiętnikach też i mówi, że Wałęsa przyjechał i był po prostu wstrząśnięty tym, że Jaruzelski w szczegółach opowiadał o jego służbie wojskowej w latach 60. Jeszcze jak to Wałęsa powiedział, łzę otarł, jak o tym opowiadał.
Spłakał.
I no Jacek Kuroń, co by o nim nie powiedzieć, to oleju politycznego w głowie sporo miał i mówi do niego, ty wariacie, ty głupku, on ma zapalenie spojówek, ale to wykorzystał po to, żeby cię po prostu ustawić w rozmowie. No, tak to wygląda. Zresztą to, że Jaruzelski do dzisiaj mówi, że właśnie, jest, wiecie Państwo, to jest niesamowite, no jak przeczytali, nie wiem, czy Państwo znacie życzenia na 70. urodziny Wałęsy, które wysłał Jaruzelski. No Jaruzelski po prostu napisał cały akapit o służbie wojskowej Wałęsy w nim. No to ja myślę, że jak Wałęsa to czyta, to po prostu nieustannie ten Jaruzelski, który tam nie służył, nie był jego dowódcą, po prostu przypomina mu jakąś służbę wojskową z lat 60. No właśnie to jest jakby trzymanie tego Wałęsy cały czas w jakichś trybach po prostu kontrmateriału. No i później Wałęsa to zresztą opublikował na swojej stronie. No, to jest niesamowite i rzeczywiście jest tak, jak on temu Frączkowskiemu powiedział. On po prostu już nie wie, z której strony kto mu przywali, bo nie wie po prostu, kto co na niego ma po prostu.
A ile klas Bolek skończył?
Nie no, skończył i zasadniczą służbę wojskową, zasadniczą szkołę zawodową i skończył podstawówkę.
Szkołę zawodową.
Szanowni